Siema, siema. Amco T C. E, drugi wyścig. Mm, Jest kilka wyścigów później. E, po tym Skating Toys. Dobra. Trzeba było zrobić re, bo e, kogoś wywaliło. Chyba, no i jedziemy. I to chyba nie jest najlepsza droga, bo powinienem pojechać górą. Ale dobra. Y, śmieszna mapa. Y, jedni ją kochają, inni nienawidzą. Tak też mogę powiedzieć. E, ja ją lubię. Ja ją lubię, przyznam. Podoba mi się tutaj jazda. E, jest trudna, na pewno, w niektórych miejscach. Szczególnie te tutaj dywany. E, tutaj różne wyminięcia, tak. E, albo jak tam za chwilę będzie takie krzesło trudne. O, na przykład, no. Tutaj niektórzy nie umieją tego zrobić. Jadą naokoło. O, super, bomba na pierwszym miejscu. O, ktoś ładnie fu napisał w czacie. O nie, przyjeżdża już lektor i ekipa. A, chciałem tędy. O, ale przez chwilę serce zabiło szybciej. No i chłop już jest tam na górze. Eee, Nevermorem jedzie. Nevermore jest... E, ja jechałem Nevermorem na Endurance, na Skating Toys Redux. E, na tym kanale możecie sobie zobaczyć. E, Polonez. Się śmiejemy na Mirko, że to Polonez. No tak wygląda, tylko że elektryczny jest. E, ale on jest, kurczę, dobry. On jest, nie wiem, czy on nie jest naj, y, najlepszy top speed ma z klasy amator. I no, do niego trzeba się przyzwyczaić.
E, ale on jest, on jest dobry. On jest po prostu dobry. W dobrych rękach w ogóle każdy wyścig będzie, będzie się w nim wygrywało. E, tutaj dwóch na tej sesji graczy mm, jedzie tym Nevermorem. No i, no i ogrywają to. Ogrywają to dość, dość tutaj mocno. Lektor pierwsze miejsce, ja prawdopodobnie drugie. No, fajnie, fajnie. Był potencjał na pierwsze, ale niestety. Zobaczymy, czy tutaj jeszcze się ścigają. O, tutaj na przykład Blaze jedzie Nevermorem. On jak na, jak na amatorkę ma ogromny top speed. Nim można naprawdę tutaj przeciwników, jak się wyjedzie szybko się, i się zna mapę, jak się wyjedzie szybko na prowadzenie, no to już nie mają szans się dogonić. Dobra, dzięki za oglądanie.